Hej, cześć, siemano ludziska, z tej strony Robin Skateboard, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Gothic 3 Zmierzch Bogów. Witajcie, w tym odcinku udajemy się do Gothy, nie zwlekając dłużej oczywiście lecę tam obczaić sytuację i tak dalej. Oczywiście muszę się wyleczyć, ostatnio walczyliśmy z grupą trolli, która da nam popalić i na szczęście, chociaż na szczęście udało nam się jakoś wyjść z tej sytuacji. No dobra, możemy ruszać dalej, ja tu się napiję mikstury many. Nasz Bezi Mag sobie daje radę całkiem dobrze. Sprawdzę sobie przy okazji statystyki. No i jest 17 poziom, jest dobrze. Dobrze, ruszajmy zatem. W którą stronę to się idzie? W drugą stronę oczywiście, ja tutaj zbłądziłem lekko. Widzicie, trolle nie żyją, wszyscy zadowoleni, możemy ruszać. Mamy na razie tylko kulę ognia, no i jeszcze dwa tam pozostałe spele, trochę słabsze. Przydałoby się nauczyć jakiegoś nowego, żeby nie było, że cały czas tylko z kuli ognia macham. Okej, ścierwojady, dużo ścierwojadów. W sumie, kurde, no po co ja marnuję na ścierwojady manę, skoro możemy je zabić z miecza równie dobrze, bo jak widzicie i tak dobrze sobie radzimy z tym mieczem. O, ale mamy sobie oto jeszcze jednego cwaniaka zębacza mamy, moi drodzy. Tak, ale zębacz na szczęście też nie jest jakimś mega zagrożeniem w tym momencie dla nas. I chciałbym się umówić, ponieważ wiem, że wielu z was może narzekać aktualnie, że jest zbyt łatwo. A chciałbym się z wami umówić, że co 20 poziomów będę robił zmianę po prostu trudności, poziomu trudności. Czyli skoro teraz mam 17, to od 20 włączymy sobie średni, po 40 włączymy sobie trudny. Coś w tym stylu, ok? Będzie chyba najsprawiedliwiej. Albo co 25 pozwólcie, żeby nie było. <laughs> Ponieważ no chciałbym na początku nie mieć jakichś większych problemów. Oczywiście wow, za chwilę będę je mieć, jeśli się szybko nie pozbieram. Dlatego szybko załatwię te zębacze. Dobra, tego jeszcze... No, nie trafiłem w cwaniaka. I znowu nie trafiłem, czyli powtarza się historia z Gothica 1 chyba, gdzie jeśli za blisko podszedł do ciebie stworek, nie można było go trafić. To było strasznie wkurzające, jak dobrze pamiętacie. Chociaż ten też widzę, że jakiś taki niezbyt. Okej, no zębaczu, chodź tu. O, ale mi dziabnął cwaniak. Dobra. Oczywiście zabite są zębacze, się palą. Na szczęście. Pokonane, okej. Zbierzmy tutaj, bo widzę, że dużo mikstur na manę rośnie. Znaczy mikstur na manę, roślin na manę, które przerobię na mikstury. O, jakaś pochodnia, drewniana tarcza. Ja chyba mogę nosić w ogóle tarczę, jeśli ktoś zauważył, że chyba normalna umiejętność noszenia tarczy. Nie, nie mam parowania tarczą, widzicie. Czyli ktoś mi okłamał. <gasps> To znaczy, że nie mogę zawsze wam ufać. Nie, nie, ja wam ufam raczej. W 90% przypadkach. Oj, się gratnie mi strasznie, nie wiem czemu. I kusza. Ech. Dzisiaj grę włączyłem dosyć niedawno, dlatego pewnie będzie się jeszcze przycinała. Kurczę, ile tutaj rzeczy leży. Okej. Idziemy do tej goty. Nie chcę mi się tutaj biegać po tych lasach. Nie ma nic tu do roboty. A trzeba jakoś dotrzeć. Jeszcze deszcz, no really. O mój Boże. Okej, kolejne stado przyjemnych zębaczy.
Oczywiście nie chciałem w tamtego. O, udało się trafić. A nie, jednak dobrze działa magia, dobra. No i oczywiście już nam many zaczyna brakować. I jeszcze deszcz, i jeszcze coś do mnie dzwoni. Albo jakiś SMS, widzę. Tak, oddaliłem trochę mikrofon od, znaczy ten telefon od mikrofonu, więc w tym odcinku już nie powinno hałasować. Worek pszenicy, o, wezmę sobie. A wiem, że... O, mag jakiś. Oj. A, nie strasz mnie, Roland. Witaj, magu.
Czekałem na ciebie.
Okej.
Być może to właśnie ty jesteś tym jedynym. Spokój mojego ducha od czasu do czasu zakłócają bestie, które wałęsają się wśród tych jaskiń.
O mój Boże, on mi się oświadczy. Jestem tym jedynym. A może jednak nie?
To stoi na drodze mojego rozwoju jako maga.
<laughs>
Sprawisz, aby te monstra osunęły się w niebyt?
Mam je zabić?
Tak. Powinieneś pomóc odzyskać spokój mojej duszy.
Uf, uf, już myślałem, że się oświadczy.
Czyn twój zostanie wynagrodzony, a to, co otrzymasz, stanowić będzie klucz do tego, co dopomoże ci tu, w tej krainie i posunie naprzód twą misję.
Posunie naprzód, oj. <laughs> Nie no dobra, żartuję oczywiście, jakieś głupie mam tutaj skojarzenia. Naucz mnie czegoś prostej magii, czego możesz nas nauczyć? Pokaż mi, jak używać magicznych kosturów. O, świetnie, on ma tą umiejętność, ale chyba trzeba dużo.
Naucz mnie.
Ale chyba trzeba dużo.
Pokaż mi, jak używać magii.
A nie, możemy używać. Właśnie tak się używa, okej. Właśnie nauczyłem się, jak nosić kostury magiczne, także luz. Dobrze, myślę, że mogę ci pomóc. Okej, pomóż Ronowi i zajmij się bestiami. Okej, możemy nosić kostur, naprawdę? Już? Teraz? A nie, dobrze, kostur maga możemy nosić, ale świetnie. Mamy kostur czarnoksięstwa, plus 40 do maksymalnej many, więc szaleństwo. Tego niestety nie możemy jeszcze nosić, ale on jest i tak zużyty, także nie będzie zbyt przyjemny. Super, mamy kostur, moi drodzy. Wrzucę go sobie na pasek. Okej, czy można go schować? Aha, okej. Sorry.
To nie było takie.
Ten Roland to przechodzi mutację co chwilę. Okej, widzicie, on chce, żebyśmy pozbyli się zwierząt mieszkających w tej jaskini. Byliśmy już w tej jaskini w Gothicu 3, oczywiście potwory się zrespiły, ponieważ stwierdzili twórcy, że a, wcale ich nie zabijałeś w poprzedniej części, to zabijesz ich sobie teraz. Oczywiście, niestety, no, oni nie wiedzą, jak bardzo się tutaj fajnie nam walczyło wojownikiem bezimiennym, ale niestety teraz będziemy mieli większą zabawę. Oczywiście deszcz trochę szum, przeszkadza mi w nagrywaniu. Mógłby przejść ten deszczyk. Okej. Znaczy deszczyk oczywiście w grze, u mnie wszystko jest normalnie, piękna pogoda za oknem. Oczywiście powolutku do przodu. Jak pięknie wyglądamy z tym kosturem, no nie mam pytań, jest niesamowicie. Okej, oczywiście nie możemy otwierać tych kuferków, trochę smutłem, ale potem chyba będziemy mogli się nauczyć spela, dzięki którym będziemy mogli otwierać kuferki, to już lepiej.
Za ciężkie.
Okej. Oczywiście ja zbieram tutaj te roślinki, chociaż nie wiem czemu praktycznie. O, i za chwilę powinniśmy nadziać się na jakieś stwory. Oczywiście deszcz, o, chyba przestał padać, jest niestety nie, jeszcze nie. Coś się dzieje dziwnego z deszczem, nie przejmujcie się. Tak jakby szum był jakiś, okej. No i tak, moi drodzy, jesteśmy w tej całej jaskini.
Z której musimy się pozbyć potworów. Oczywiście jest tu pełno jaszczurków, węży i o dziwo szkielety. No zobaczmy, czy uda się szkieleta machnąć? Niestety nie na strzała, ale na dwa na spokojnie. No i czy tutaj dalej będą jakieś szkielety jeszcze? Czy to był jeden jakiś ostały jeszcze po nie wiadomo czym? I fajnie, że szkielet może się podpalić. Cuda i wianki, widzicie? Normalnie, o dziwo się da takie cuda zrobić. No i tak, moi drodzy, no i jesteśmy. Tutaj powinna być skrzynia mistrza przywołań. <gasps> Brzmi zajebiście. Okej. O, smoczy ząb! Mój Boże, gdybym był wojownikiem, to bym właśnie umarł z zachwytu, ale niestety nie. Okej, grupowe uśpienie i mikstury. I 3000 złota. Nie no, smoczy ząb, miecz świetny, ale niestety nie tym razem, nie dla mnie. Okej, kuferek i tak dalej, i tak dalej. Sobie oczywiście bierzemy wszystko. Jest jakiś kolejny, o, jest szkatułka nawet, metalowy kufer.
Za ciężko.
Nie możemy otworzyć oczywiście, jak pamiętacie. Sami nie mamy tej umiejętności w tym gotyku, nie, a w poprzednim mieliśmy tak koks Beziego, że normalnie tęsknię za starym Bezi, a ten jest na razie słaby, ale jak go przykokszę odpowiednio, to zobaczycie jakie będą tutaj kombosy szły z magii. Takie się cuda będą działy, oczywiście w 5. Takie cuda się będą działy, jak się nauczymy paru speli dodatkowych, bo kula ognia to jest pryszczyk, to jest nic w sumie jak na razie. No i już widzę w oddali pełzacza. Na razie jednego, ale spokojnie jest ich więcej. Okej, nie chcę zaznaczyć węża, chciałbym pełzacza, a właśnie leci. O mój Boże, i nagle podniosły się trzy głowy. Znaczy się trzy dodatkowe pełzacze, pełzacze wojownicy, jak sami doskonale widzicie, którzy są bardzo silni. O, i będziemy mieli małe problemy, jeśli się nie odsuniemy odpowiednio szybko od nich. Oczywiście dźwięki się dziwnie bagują w tej jaskini i one chyba... O, świetnie, one za przeproszeniem mają nas gdzieś, gdy zaczynamy uciekać. To mi się podoba. O, ślepa... A nie, myślałem, że ślepa uliczka, bo nie pamiętam, że tutaj kufer był jakiś. A nie, to kufer, którego nie możemy otworzyć. Okej, ten zaraz zginie. Sam, super. Czy ja mogę z nich coś zbierać na ten przykład? Nie. Okej, no i oczywiście można je przesuwać. To jest najfajniejsze w tym Gothicu. Szkoda, że... A, i właśnie, ostatnio sobie grałem w Risena, ponieważ stwierdziłem, że muszę sobie spróbować zagrać w tą grę i stwierdziłem, że zajebiście zrobili tam, ponieważ można pić i jeść w trakcie chodzenia, co jest niesamowicie przydatną sprawą właśnie w takich grach jak Risen chociażby i w ogóle wszelkie jakieś takie. I czemu się HP zrespiło? Jakim prawem? Przecież prawie zginęły ostatnim razem. Okej, ten umrze sam z wykończenia. Przynajmniej powinien się wykrwawić, znaczy wypalić. No i właśnie to jest świetne, że można iść i pić mikstury na przykład. To jest super sprawa. Bardzo mi tego brakuje w Gothicach, że trzeba stanąć i dopiero wyciągnąć tam znaczy stanąć, napić się i dalej biec dopiero, nie można biegać. Więc dla mnie Risen jest, w ogóle Risen strasznie mi się spodobał, bardzo mi się spodobała gra. Tak jak dobrze radzili się, jeśli lubisz, uwielbiasz Gothica, to Risen również ci się spodoba. W końcu tych samych twórców. Okej, on powinien zaraz chyba paść.
Tak, ja dobrze mówiłem, padł. No i właśnie, polecam również Risena. Jeśli lubicie Gothica, Risen spodoba wam się równie mocno. Tylko w Risenie jest trudniejsza walka. Tam nie ma już tak łatwo. Jest nawet na łatwym poziomie trudności można naprawdę tutaj tam znaczy się dostać. No, ciężko jest dosyć, ale naprawdę przyjemna gra. Okej, tutaj widzę, że mamy jakieś dziwne dymy i nic nie widzę przez nie. Mam nadzieję, że za chwilę się nie wbije na jakiegoś potwora. Okej, o, jest gargulec. Pierwszy gargulec. Okej, więc pyk. O, na ile hitów taki gargulec? Okej. Na 3, 4, coś takiego. Okej, ale dobrze, że poszedłem tą odnogą, ponieważ tutaj właśnie powinny być skrzyneczki. Stara skrzynia, proszę bardzo. I tam dalej chyba powinno być ciężko, o ile się nie mylę. Dobrze, stara skrzynia. Mamy pierścień ochrony, telkiza, wypędzenie zła, wino, mikstury, hajs, hajs się zgadza. Lecimy dalej. Oczywiście poszedłem sobie w sumie do tej jaskini, mimo że miałem iść do Gothy, ponieważ tamten facet mnie poprosił. Tak naprawdę to bym ominął tą jaskinię szerokim łukiem, nie tracił tutaj czasu na nią. Ale skoro koleś mnie poprosił, widzicie, tutaj również jest dużo złota i pieniędzy i kosztowności. Zabieram je ze sobą. O, jakiś pierścień nawet się znalazł, nieźle. No i tutaj chyba będzie jeszcze ciężka skrzynia, o ile się nie mylę. Chociaż ciężkie skrzynie w tym Gothicu nam się nie przydadzą, ponieważ gramy magami, a sprzęt dla maga jest raczej w starych skrzyneczkach. Jo, pięknie, ciężka skrzynia. I mamy miecz runiczny projekt. Wow, i dwie mikstury do many, więc super. Trochę nam tutaj tej many ubędzie po walce z tymi wszystkimi stworami. O, moneta. Oj, gargulec padł. Na szczęście dosyć łatwo zszedł. Gramy na łatwym poziomie trudności, dlatego łatwo jest tutaj nam. Myślę, że na wyższych by było ciężej. Ok, F5, biegniemy do przodu, spróbujemy załatwić resztę tych stworów. Moglibyśmy w sumie użyć spela pod dziewiątką, chociaż nie wiem, czy na takiego gargulca on zadziała. Zaraz się okaże. Okej, jeps. I moi drodzy, chyba nic z tego. Tak, a nie, pełzacz rzucił się. Okej, pełzacze są zwierzętami, tak, gargulce niestety są... Gargulce są niestety demonami, dlatego mają, że tak powiem, trochę wyjebane na ten spell. <laughs> Ale widzicie, pełzacz jak najbardziej się rzucił. No i oczywiście chyba dostanie ten mój pełzacz, tak, w plecki. Oczywiście gargulec nagle. Ej, gargulec na dwa strzały, to dlaczego tamten wcześniej jakoś tak dziwnie? Okej, oczywiście skończyła mi się mana akurat w momencie, gdy maszeruje na mnie pełzacz. Bezi, szybko wyciągaj spell, wykończymy tego pełzacza. Udało się, świetnie. Ale to jeszcze nie wszystkie stworzenia. Mam nadzieję, że nie muszę zabijać wszystkich pojedynczych chrząszczyków, bo to by było strasznie wkurzające. Ale myślę, że... Dobra, jest jeszcze tam pełzacz, którego załatwimy. Jeps. Oczywiście już gargulec również na nas ruszył.
Muszę się napić mikstury. A nie, gargulec ruszył się z miejsca po prostu na przechadzkę. Ahoj, przygodo. Gargulec postanowił ruszyć się. Nie, no, żartuję. Dobra. Fajnie, że ten gargulec wcale... Znaczy nie, no dobra, ten jest cięższy troszeczkę. Dobra, tego na 3 strzały weźmiemy. Jeps, zaraz się sam wykrwawi. Tam widziałem dalej pełzacza jeszcze jednego. Miejmy nadzieję, że... Okej, i pada. Super. No i jeszcze pełzacz, chyba ostatni z cięższych stworów w tej jaskini. Miejmy nadzieję, że zabicie tego pełzacza zaliczy nam zadanie. I niestety nie. Gdzie jest reszta stworów, które musimy pokonać? Nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że nie muszę zabijać wszystkich chrząszczy, chrząszczyków i tak dalej. To by było straszne. Chyba że nie musimy, chyba że tutaj nie ma właśnie... O, skapło coś z sufitu. <laughs> Okej, chyba że musimy przynieść mu coś po prostu z tej jaskini. Nie wiem sam co na przykład byśmy mogli przynieść. Złoto, hajs, koszyk. Okej. Oczywiście chrząszcze mi trochę przeszkadzają, ale spoko, chrząszczyki są fajne, dlatego nie będę nic im robił.
Nie ma tu nic ciekawego.
Nie ma nic ciekawego. Ognistej strzały, za to jest spell, złoty kielich, hajs i w ogóle. Chrząszczyki. Nie wiem. A, dobrze, są jeszcze jaszczury, więc prawdopodobnie one tutaj. Bestie, widzicie? Czyli prawdopodobnie to chodziło o te bestie temu magowi. Nie musieliśmy zabijać chyba nawet tych reszty stworzeń, ale oczywiście nie, to tamto. Nie, nie chrząszcza! Bezi! Czemu? Jak mogłeś go zabić? Ty zły potworze. Bezi jest okropny, jak widzicie. Zabija biedne chrząszcze. Dobra, jeszcze ten. Yeah! Pomóż Rolanowi zająć się bestiami. Pięknie! Mamy dużo doświadczenia i pokonane wszystkich tych przeciwników z tej jaskini. Możemy się pochwalić, że udało nam się... <gasps> Czekajcie, tutaj jeden ten chrząszcz nie żyje. Pokój jego duszy, wezmę jego mięso. Zrobimy sobie potrawkę i złożymy w ofierze bogom. Haha, oczywiście, którzy zostali wygnani niby, znaczy ich cząstki z tego świata zostały, boskie cząstki. Sami doskonale pamiętacie, jak wszystko wrzuciliśmy do pieca. Nie, czekajcie, nie wrzuciliśmy do pieca, wrzuciliśmy tylko Adanosa rzeczy. Beliara i Innosa wzięliśmy ze sobą? Nie, otworzyliśmy dzięki nim portal. Pabam, już wszystko pamiętam. <laughs> Czemu tak, kurde, przecież przechodziłem Gothica 3 tak niedawno temu, a już połowę rzeczy praktycznie nie pamiętam.
Za ciężkie.
To jest straszne, ja mam bardzo krótką pamięć niestety. Dobrą, ale krótką. <laughs> Hihi, że tak powiem. Dobrze, idziemy powiedzieć, zobaczymy, co on nam powie. Roland!
Ciemnych sił, które pragną twojej zguby, jest kilka, ale zmiażdżysz je swoim żelaznym uściskiem. Oto klucz do skrzyni zawierającej zwój, który da ci wskazówki, jak zdobyć nowe umiejętności.
Okej.
Dziękuję.
Nie śpiesz się, bowiem będziesz potrzebował jeszcze dwóch kluczy.
Dwóch. Bez sensu. A masz je? Na przykład?
Wśród tych, którzy zwani są moimi braćmi, dwóch z nich znajdziesz w Faring i Gocie.
Magowie wody? Okej.
Z trzech kluczy powstanie jeden.
No spoko. No to ciekawe. Po co tak wiele kluczy?
Być może to właśnie ty jesteś tym jedynym, ale przed tobą jeszcze wiele ścieżek. Wszystkie ścieżki zbiegają się w tę jedną, jedną, jedyną.
Jedną, jedyną.
Tylko tak.
Zdobędziesz potrzebną wiedzę. Super, dostaliśmy fragment klucza od Rolana, a myślałem, że jednak coś fajniejszego. No trudno. Czas będzie zdobyć jeszcze dwie pozostałe części klucza, które dadzą w całości nam jakiś klucz do jakiejś uber skrzyneczki, w której będziemy mieli zajebiste itemki. Jo, ale nie no. Dobra. Lecimy tędy, ponieważ do Gothy już niedaleko. W tym odcinku jeszcze zdążymy dobiec, w następnym pobiegamy po Gocie i zobaczymy, co tam ciekawego słychać. Właśnie w Gocie. Dobra. Rolan oczywiście nam tutaj dał jakiś kluczyk, a my biegniemy sobie dalej. Oczywiście gra się przycina, nie zważajcie na to, niestety. O, gro, przestań. Już? Okej. Ech, nie lubię tego, jak się mi gra przycina. Nie wiem, dlaczego nawet sam się tak tnie, skoro przecież wszystko ładnie chodziło i chodzić powinno. O, jest ork! Jest ork! Jest ork! Jest ork! Elitarny wojownik!
Daj mi spokój.
Dam ci spokój. Wojownik, czy któryś z was ma imię? Oczywiście nie. Czy mogę iść spać na tych łóżkach? Oczywiście, że nie. Kurde, ci orkowie. Czy któryś z was ma imię? Czy któremuś z was mogę coś powiedzieć? A, tu dalej są jacyś. Okej, tu jest elitarny. Myślę, że w obozie będzie siedział jakiś herszt albo ktokolwiek. Okej.
Ej, Mora, co się tu skrada?
Magiczny korzonek. Skradam się, bo chcę rzeczy. A czekajcie, tutaj dalej widzę jakiś krąg. Może tam w tym kręgu coś będzie. Znaczy, widzę tutaj właśnie te ruinki. O, chyba nic w tych ruinkach, niestety. Ale tutaj obok też nic. Kurczę, cały czas poszukuję jakiejś zbroi dla maga. Ale to różnie może z tym być. O, chociaż czekajcie, tutaj chyba jeszcze są jacyś orkowie. Chyba już widzę nawet herszta tej całej bandy. Przywódca.
Odpoczynek dodaje sił.
Okej. No, odpoczynek dodaje sił. No shit, Sherlock, ale szukam kogoś, z kim mogę zagadać. Czy to jest jakiś obóz po prostu trolli? Wszyscy są jacyś, nie wiem, mają wyjebane. A może oni stacjonują tutaj tylko... A nie. U matko, ile tu orków się nawaliło. A skąd ich tyle do cholery? Gota przecież nie jest orkowa. Zwiadowca, zwiadowca i elitarni. Kurde no. Co wy nie macie imion? Zaraz was wszystkich powybijam. O, chociaż czekajcie, może w tym młynie albo przy młynie będzie siedział jakiś ziomuś. Jest przywódca, który oczywiście ma wywalone.
Zajmij się czymś, Mora. Potrzebuję ciszy i spokoju.
O, tu zabili jakiegoś zioma, jakiegoś buntownika. Może w środku będzie siedział przywódca tego młyna. O, jest łóżeczka na szczęście, w którym możemy spać, co za chwilę uczynię. Czarny Rhobar na górze jest. Wow, świetnie. Można wejść sobie na górę, zabrać skręty i monety. Dużo monet. Cokolwiek by to... Okej. Więc zabraliśmy sobie te monety, czarne robary i idziemy spać. Hyc! Będzie schował śmiesznie swój kosturek i śpimy do poranka. <laughs> Dziwne odgłosy wydaje, wyciągając i chowając ten kostur, no ale mniejsza. Okej, więc co teraz? Widzę, że tu z nikim nie pogadam, więc udajmy się do Gothy. Matko, ale tych orków tutaj jest, wow. Jestem pod wrażeniem w sumie. Nie wiedziałem, że aż tylu ich będzie się działo pod Gotą. Co to, jakieś oblężenie Gothy czy coś? Szykują? Nie wiem. Okej, moi drodzy, więc jesteśmy na dobrej drodze do Gothy, już jesteśmy prawie na miejscu. No i zobaczymy, co tam słychać u ludzisków w Gocie. Pewnie wszyscy będą oczywiście srali po gaciach, bo pełno orków wszędzie. Ale miejmy nadzieję, że jednak ktoś tam nas wysłucha. Oczywiście mury zostały z drugiej strony chyba ustawione.
O, i jest jakieś tutaj, proszę bardzo, mieszkanka są. I któż tu mieszka? Beczki z mlekiem, oczywiście skradnę sobie. Nie wiem po co, ale okej. Czy tutaj ktoś mieszka? Hello ludzie! Robin Skateboard przyszedł z Bezim razem. Czy ktoś tu żyje? Nie, oczywiście, że nie. <laughs> Nikogo nie ma. Nikogo nie ma w domu. Proszę zostawić wiadomość. A nie, jest jednak Wikram? Cześć, ale masz fajny pancerz.
Witam.
O Boże, kolejny wariat. No, niezła pompa, stary. Ale się uśmiałem, stary, normalnie aż ci za chwilę chyba jakiegoś suchara opowiem.
O co chodzi, magu?
Jestem geniuszem! Jestem wspaniały! O to chodzi! Zapytaj mnie, dlaczego tak jest!
Nieprawda.
Dlaczego?
Nie pytaj Bezi dlaczego.
Stworzyłem przerażającą, acz potężną miksturę, która potrafi przemienić w demona tego, kto ją wypije!
Ale zajebiście.
To niebezpieczna mikstura, magu. Taka mikstura mogłaby wyrządzić dużo zła w Myrtanie, jeśli trafiłaby w nieodpowiednie ręce.
Głupcze! To samo można powiedzieć o każdej miksturze, każdym artefakcie i każdym przedmiocie, który posiada jakąkolwiek moc! Dokonałem przełomowego odkrycia, a my musimy być otwarci na postęp, zamiast się go bać.
Niemniej jednak...
Aj, dość już tego gadania. Słuchaj, wydaje mi się, że tylko dwie osoby nadają się do tego, by otrzymać tę miksturę.
O mój Boże, okej, co za ludzie?
Co to za ludzie?
Jaki ziomek.
Gorn i Torus, idź i zapytaj ich, czy chcieliby kupić tę miksturę.
O!
Sprzedam ją temu, kto da najwięcej.
To jest dobry pomysł. Zrozum, magu, nie mogę zajmować się takimi sprawami. Całą uwagę muszę poświęcić misji, którą mi powierzono.
Trzymaj się ode mnie z daleka, albo zamienię cię w pryszcza na orkowym zadzie.
O mój Boże.
Tylko nie popełnij błędu.
Chyba zjebałem. Ha, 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 ha. No trudno. Znaczy pewnie trzeba było dać tam ten oszukać. Dobra, nie wiem nawet gdzie się zapisywałem, szczerze powiedziawszy. Pewnie wieki temu, <laughs> oczywiście. Jezu, dobrze, zapiszmy się w takim razie. Dobra, popsułem trochę. A zresztą można go dać. Zobaczymy, jak nam pójdzie walka kosturem. Znaczy oczywiście to głupio walczyć kosturem. Ale chcę zobaczyć, czy on ma coś w sobie ciekawego. A jestem ciekaw, czy można wykonać jakieś pchnięcie kosturem na przykład. Nie, można mocno walnąć. Co oczywiście powali go z nóg. Okej, i jeszcze, okej. Koleś na szczęście padł i on ma dziwnego grzyba. Łuk gońca leśnego ma na szczęście. Dobra, zabierzemy mu to w sumie, bo mu to niepotrzebne. Przy okazji sprawdzimy stół.
W tej chwili nie mogę niczego stworzyć.
A, nie ma żadnych formuł alchemicznych czy coś takiego. Dobra. Dobra, popsułem, ale zabiłem gościa, więc <laughs> się wyrównało. No i moi drodzy, tak. I jeszcze zapomniałem, że dawno sucharu nie było, dlatego suchar na dziś, moi drodzy. Dzwoni facet do Sejmu i mówi: chcę zostać posłem. Panie, pan głupi? Tak, a są jeszcze jakieś inne wymagania? Tudum, cs. Hehehe, ale śmieszne. <laughs> Jeszcze mnie zaraz dorwią jakieś z CBA czy coś i dopiero będę miał.
Nie no, popsułem oczywiście zadanie z tym ziomeczkiem, ale trudno. Zresztą jakieś ciemne sprawki, jakieś demoniczne mikstury, nie wiem, o co chodzi. Okej, oczywiście chcę zebrać sobie tutaj roślinkę i biec dalej, ponieważ jesteśmy już tam w przedmieściach. Widzę wilka! Czyżby to były białe wilki? No co wy? Nie, zwyczajne, okej. Czy na hita wezmę takiego wilka? Nie, na dwa, ponieważ podpalenie niestety nie działa, jak tylko kliknę raz. Oczywiście ładny spam leci tymi czarami, to jest świetne. A nie, nie chciałem wyciągać rzeczywiście kostura. Trochę się myli mi, ponieważ on trzyma go w ręce, co wydaje się, jakby miał po prostu go wyciągniętego. A kostura, hehe, oczywiście. A nie, czekajcie. Tralis w tamtą stronę. Okej, ork, są orkowie, więc spoko. I proszę bardzo, jeszcze więcej orków. Chwila, czy ja nie dotarłem do Montery? Przecież to jest Montera, jakim cudem? What the fuck? Przecież ja... Co? Mój Boże! <laughs> What the fuck? Ja myślałem, że to Gotha. Jakim cudem? W którym momencie ja zbłądziłem? O mój Boże, rzeczywiście! Tam była ta farma, tam się... Wow, ale żem zbłądził. O ludziska, o mój Boże. Jakim cudem, że... Nie, no przecież to może nie jest jakaś wielka odległość, ale przecież byłem święcie przekonany, że ja idę do Gothy, a nie nagle wpadam, a tu Montera. Wow. A się dziwię, dlaczego pełno orków wszędzie. O ja. Nie, niesamowite, ale żem się zakołował. Oczywiście szukam, moi drodzy, teleportu, który zaraz pewnie przeoczę, albo już to zrobiłem. Czekajcie, tak żebym nie zgubił go gdzieś. Bo mi się wydaje, że teleporty zostały na starych miejscach, ale chyba gdzieś już tam gdzieś chyba powinien być, a nie gdzieś tutaj. Sam nie jestem do końca pewny. Pewnie już przegapiłem ten teleport. Wiecie co, cofnę się lepiej. <laughs> Chociaż nie wiem, możliwe, że teleport będzie w trochę innym miejscu niż ostatnio. No jak widzicie, tutaj się nie pozmieniało za dużo. Orkowie znowu są tutaj. Dobra, szpony. Obczajte ten kosa, kusza, łuk. To mnie nie interesuje. Chleb, szynka i tak dalej. Czy w kufrze może? Jeśli obrabuję? Okej, nic tu nie ma, ale i tak wezmę sobie te rzeczy. Jakieś dwa zwoje, zawsze coś. Okej, tu nie widzę tego teleporta. Teleportu, teleporta, whatever. Ale nie, no Montera, w ogóle jestem zaskoczony. Jakim cudem ja trafiłem do Montery? Niesamowite po prostu. Okej, tutaj chyba również nie ma tego teleportera. O, jest tylko szkatułka, jest jakiś mag przed tym siedzi, który nas nie lubi.
Lepiej sobie idź.
I coś jeszcze? Nie wiem. Nie widzę tutaj nic szczególnego. Dobra, w takim razie chyba nie ma tutaj tego teleportu. No jak widzicie, trafiliśmy jakimś pięknym cudem do Montery. Nie wiem, jakim cudem to się mogło stać, ale okej. Jakimś fartem zbłądziliśmy i nagle trach.
Cóż, no to mamy problem.
No, mamy problem, ponieważ kurczę, no <laughs> trzeba będzie biegać znowu kawał. Okej, ale w sumie skoro jesteśmy w Monterze, to czemu by nie zwiedzić Montery? Ale zrobimy to w następnym odcinku, ponieważ ten już trwa dostatecznie na pewno długo. Ach, dobra, trzymajcie się ludziska, cześć, my robimy skateboard i do usłyszenia w kolejnym odcinku, w którym zwiedzimy trochę Montery i udamy się znowu do Gothy. Drugi raz już, wow, szaleństwo. Dobra, cześć, trzymajcie się, pa pa!